Jest w tym kraju ziemia żyzna, znamienita, skąd pochodzi znany Marcin Wadowita, gdzie wśród drzew pięknie śpiewa ptak, a wśród pól zakwita cudny mak. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiew rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiew rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany. Okolica ta jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła. Mówcie sobie o mym mieście, co tam chcecie, ja nie oddam go za nic w świecie. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiew rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiew rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany. To są górskie okolice, To jest moje miasto, Wadowice.
Krótko, chciałem bardzo serdecznie Państwu podziękować, szczególnie władzom miasta, panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu, władzom powiatu wadowickiego, ale wszystkim przedstawicielom tutaj również szkół, którzy dzisiaj są z nami, za to, że jesteśmy w stanie wspólnie pokazać, że Wadowice kochają Ojca Świętego, kochają swojego patrona, patrona swojego miasta, mimo tego, z czym dzisiaj się niestety spotykamy, z brutalnymi atakami na postać naszego patrona. Wczoraj w polskim Sejmie również podjęliśmy uchwałę właśnie w obronie dobrego imienia Ojca Świętego i bardzo się cieszę, że ten gest, taki bardzo symboliczny gest, że właśnie Wadowice to miejsce, gdzie wszystko się zaczęło, również są z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu.
Ja chciałem Państwu wszystkim podziękować za Waszą obecność tutaj na płycie Wadowickiego Rynku. Sama mi świeżo w pamięci, jakby to było wczoraj, nasze spotkanie z Ojcem Świętym w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku tutaj, albo chociażby u Świętego Piotra troszkę dalej, to troszkę dawniej temu, ale też to doskonale pamiętam, jakby to było wczoraj. Doskonale pamiętam nie tylko słowa, które wtedy padły, ale też uczucia, co każdy z nas miał w sercu i jakie miał myśli, e, e, jak reagowaliśmy na te słowa. E, I chciałem podziękować Państwu, że jesteśmy tutaj teraz razem. Nie jeden przeciwko drugiemu, ale jeden z drugim, tak jak nas nauczał Ojciec Święty. I chciałbym, żeby tak pozostało, że ta postać, ten wybitny Polak, Wadowiczanin, nasz brat i rodak, który nas jednoczył w momentach trudnych, dalej nas ze sobą spajał i jednoczył, a, a nie dzielił, bo tak nigdy nie było i nie będzie. Bardzo Wam dziękuję, bo tu słów nie trzeba. Ważne, że jesteśmy tutaj razem i bardzo Wam za to dziękuję.
To są górskie okolice, to jest moje miasto, Wadowice. To jest wdzięczny śpiew rzeki stawy, to jest dom mój ukochany.